Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale w pierwszym odcinku w nowym roku. Chcę Was przy okazji od razu serdecznie zaprosić na mój nowy profil na Instagramie Holistic Eye, gdzie będę właśnie publikować wszystko, co jest związane ze zdrowiem, z takim holistycznym podejściem do całego naszego organizmu, całego naszego ciała. Oczywiście najwięcej będzie rzeczy kosmetycznych i dietetycznych, z czego będę się specjalizować, bo to studiuję i to jest moją ogromną pasją. Ale również będą rzeczy feministyczne, będą rzeczy psychologiczne, będą rzeczy związane z jogą, z medytacją, więc serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że to będzie taka dodatkowa społeczność. Jeżeli ktoś by na przykład nie lubił oglądać rzeczy na YouTubie, to nam na pewno będą bardzo podobne kwestie. Nawet zastanawiam się, czy, czy nie połączyć po prostu YouTube'a z, z tym Instagramem, żeby to było jedno i to samo, Holistic Eye, ale jeszcze wszystko przed nami. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć troszeczkę o kawie, ponieważ istnieje dużo mitów, stereotypów w związku właśnie z tym napojem. Chcę Wam troszeczkę przybliżyć, dlaczego kawa jest zdrowa, albo dla niektórych niezdrowa. Kochani, kawa zawiera kofeinę, czyli substancję pobudzającą i właśnie w kawie to pobudzenie jest najbardziej widoczne, ponieważ kofeina również jest zawarta w herbacie, ale w herbacie łączy się z innymi związkami, przez co to działanie kofeiny jest takie wydłużone w czasie i troszeczkę właśnie stłumione. Kawa zawiera dużo przeciwutleniaczy, dużo minerałów, cynk, miedź, magnez, o czym oczywiście później powiem, i witaminy z grupy B. Również zawiera garbniki, ale też w niektórych rodzajach kawy mogą pojawić się wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, które są już dość niekorzystne dla naszego organizmu, o czym później. Kochani, jak kawa działa? Kawa u osób, które nie tolerują jeszcze kofeiny, czyli u osób, które dopiero zaczynają pić kawę, czyli na przykład dzieci, nastolatkowie albo dorośli, którzy wcześniej nie pili kawy i teraz, nie wiem, polubili kawę, chcą zacząć ją pić regularnie, mogą u nich wystąpić właśnie takie objawy nietolerancji kofeiny. Wtedy można powiedzieć, że kawa działa niekorzystnie na nasz organizm, ponieważ kawa u tych osób zwiększa insulinooporność, może zwiększyć ryzyko wystąpienia cukrzycy, działa niekorzystnie na układ sercowo-naczyniowy i może podnosić ciśnienie krwi. Natomiast działanie kawy u osób, które piją kawę regularnie, czyli codziennie albo kilka razy w tygodniu przez tygodnie, miesiące, działa już pozytywnie, ponieważ nasz organizm już toleruje kofeinę i tutaj zaczyna już przeważać działanie garbników i przeciwutleniaczy. I tutaj pada pytanie, jaką kawę powinniśmy pić?
Powinniśmy pić kawę filtrowaną. Dlaczego? Kawa niefiltrowana zawiera wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, kafestol i kachweon. Dlaczego one zatem są takie szkodliwe? Dwa ostatnie związki, które wymieniłam oprócz wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych, zwiększają stężenie homocysteiny we krwi, która działa właśnie bardzo niekorzystnie na nasz układ sercowo-naczyniowy, zwiększa stres oksydacyjny i ryzyko miażdżycy. Przy dużych ilościach picia takiej kawy substancje te również mogą podwyższać frakcję złego chole-, złego cholesterolu typu L D L. To teraz kawa z mlekiem czy bez? Kochani, mleko ma wpływ na kwasy w naszej kawie, troszeczkę je neutralizuje, e, dlatego one nie działają tak drażniąco na nasz, em, żołądek i jest właśnie taka kawa polecana dla osób, które po prostu piją, e, kawę na czczo z rana. Ponadto mleko sprawia, że kofeina ma wydłużone działanie w czasie, czyli ona tak mocno nie pobudza. I tutaj, kochani, e, zaraz Wam rozwieję, mm, największy mit, największy stereotyp dotyczący kawy, e, a mianowicie, czy kawa wypłukuje magnez? Kochani, kofeina faktycznie wypłukuje magnez. Około trzy szklanki czarnej kawy, czyli trzysta miligramów, e, kofeiny, może nam wypłukać około cztery miligramy magnezu. Ale kawa sama zawiera magnez. Jedno espresso ma około dwadzieścia cztery miligramy magnezu. Co prawda z kawy magnez jest słabo przyswajalny, bo około trzydzieści pr-, bo około od trzydziestu procent, em, i wzwyż. No ale to jest wprost proporcjonalne do tego, ile tej kawy wypijemy, czyli jeżeli wypijemy jej więcej, to oczywiście magnezu będziemy mieć w naszym organizmie więcej, a nie mniej. Niektórzy się zastanawiają, dlaczego więc po kawie jesteśmy tacy nerwowi i rozdrażnieni. Kojarzy nam się to trochę z brakiem magnezu i słusznie, ponieważ niedobory magnezu właśnie mogą objawiać się w ten sposób, ale tutaj właśnie chodzi o pobudzające działanie kofeiny. Kochani, i teraz ciekawostki zdrowotne. Kochani, kawa zapobiega powstawaniu choroby Alzheimera, ponieważ blokuje odkładanie się substancji, e, w mózgu, która prowadzi do tej choroby. Kawa ma również działanie przeciwastmatyczne. Badania również pokazują, że kawa chroni przed powstaniem choroby Parkinsona, cukrzycą typu drugiego i chorobami wątroby, wliczając w to oczywiście raka wątroby. Kawa również może pomóc w leczeniu nerwic, różnych zaburzeń psychicznych oraz depresji. Kawa zwiększa perystaltykę jelit, czyli u osób, które tak średnio tolerują kofeinę, może wywoływać biegunki. Każdy to wtedy musi u siebie osobiście rozpoznać i wtedy po prostu przestać, e, pić kawę. Kochani, kawa utrudnia wchłanianie witamin, różnych substancji mineralnych i nie jest polecana do picia przy różnego rodzaju posiłkach. I tutaj kto nie powinien jeszcze pić kawy, e, to są osoby z problemami albo z chorobami układu sercowo-naczyniowego, ponieważ, ym, kawa, kofeina może pogorszyć ich stan.
Kochani, na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek jest krótki, ale przydatny. Mam nadzieję, że rozwiałam Wam pewne wątpliwości związane z piciem kawy oraz z samą kawą. Serdecznie Was zapraszam do subskrybowania mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. I jeżeli Wam się odcinek podobał, dać łapkę w górę. Do zobaczenia!